Cyprian Kamil Norwid. Fortepian Szopena. La musique est une chose étrange. Muzyka jest rzeczą nadzwyczajną. Bajką.
Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, niedocieczonego wątku, pełne jak mit, blade jak świt. Gdy życia koniec szepce do początku, nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnię.
Byłem u ciebie w dni te przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila, co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie, po dwie i szemrząc z cicha. Zacząłże on uderzać w ton, czy taki mistrz, że gra, choć odpycha?
Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć, jak strusiowe pióro, mieszała mi się w oczach z klawiaturą słoniowej kości i byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźli je kuto, odejma dłuto, geniuszu wiecznego Pigmaliona.
A w tym coś grał. I co? Zmówił ton? I co? Powi.
Choć inaczej się echa stroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi, a w tym coś grał. Taka była prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom modrzewiowy wiejski wchodząc, rzekła do siebie: odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota, wstęgą ścieżka. Hostie przez blade widzę zboże. Emanuel już mieszka na Taborze.
I była w tym Polska od zenitu wszech doskonałości dziejów wzięta tęczą zachwytu. Polska przemienionych kołodziejów, taż sama zgoła w złoto pszczoła. Poznał ci, żebym ją na krańcach bytu.
I oto pieśń skończyłeś. I już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę, coś jakby spór dziecięcy. A to jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po ośm, po pięć, szemrzą. Począłże grać, czy nas odpycha?
O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie, te, co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zwierz się razem duchem i literą.
I consummatum est. O, ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak, czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w Eschylesowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak, piętnem globu tego niedostatek, dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Kłos, gdy dojrzał, jak złoty kometa, ledwo że go wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn kruszy, sama go doskonałość rozmieta.
Oto, patrz, Fryderyku, to Warszawa, pod rozpłomienioną gwiazdą, dziwnie jaskrawa. Patrz, organy, ufary, patrz, twoje gniazdo. Owdzie patrycjalne domy stare, jak pospolita rzecz, bruki placów głuche i szare. I Zygmuntowy w chmurze miecz.
Patrz, z zaułków w zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed pułki, po sto, po sto, gmach zajął się ogniem, przygasł znów, zapłonął znów i oto pod ścianę widzę czoła ożałobionych wdów, Wami, Pany, i znów widzę, acz dymem oślepia, jak przez ganku kolumny sprzęt podobny do trumny wydźwigają. Runął, runął twój fortepian.
Ten, co Polskę głosił od zenitu wszech doskonałości dziejów, wziętą hymnem zachwytu Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu.
I oto, jak zacna myśl człowieka poterany jest gniewami ludzi, lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi.
I oto, jak ciało Orfeja tysiąc pasyi rozdziera go w części, a każda wyje. Nie ja, nie ja, zębami chrzęści.
Lecz ty, lecz ja. Uderzmy w sądne pienie, nawołując: ciesz się, późny wnuku!
Jękły głuche kamienie.
Ideał sięgnął bruku.